Cześć, w moje ręce wpadł ostatnio bezprzewodowy głośnik Huawei Sound Joy. To plastikowa tuba opleciona trójwarstwowym splotem materiału o wymiarach 20 na 7 cm i wadze 680 gramów. Stworzona w kolaboracji z uznaną marką audio Devialet. W opakowaniu oprócz głośnika dołączone zostało pudełko, a w nim karta gwarancji, instrukcja, naklejka, infografika i przewód USB-A do C. Panel sterujący to przyciski odpowiadające za zasilanie asystenta głosowego, pauzę Bluetooth oraz parowanie stereo. Nieco dalej znajdziemy diodę sygnalizującą i wejście ładowania USB-C. Obok panelu są przyciski regulujące głośność. Spasowanie konstrukcji odpornej na zachlapanie jest nienaganne. Na obu jej końcach zakończonej membraną pasywną z plastikowymi osłonami. Jedna wokół posiada ring świetlny reagujący na zachowanie urządzenia, ale świecący jedynie paroma kolorami. Maksymalna głośność urządzenia to 79 dB. Dźwięk cechuje się świetną szczegółowością, góra nie kłuje w uszy, a bas ma satysfakcjonującą głębię, jednak nie dudni brutalnie po szybach, jak produkty JBL. Za ten dźwięk odpowiada 20W membrana pełnozakresowa i 10W przetwornik wysokich tonów. Bateria starcza na około 20 godzin muzyki przy średniej głośności, a przyjmie ładowanie 40 W. Połączenie odbywa się po Bluetooth 5.2 w kodeku SBC lub AAC. Zasięg w mieszkaniu gubił się dopiero za czwartą ścianą, co jest znakomitym wynikiem. Czy warto go kupić? Oczywiście, gwarantuję, że oferowany dźwięk zaskoczy. Jednak miej na uwadze, że głośnik posiada certyfikat wodoszczelności IP67, więc lepiej by na dłużej nie wpadł do wody. Moją uwagę budzi jedynie materiałowa osłonka głośnika, którą trudno wyczyścić z piasku plaży. Mimo to polecam. Daj łapkę w górę, jeśli materiał Ci się spodobał, a jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzu. Zachęcam do subskrypcji i oglądania kolejnych filmów.